Dobra, widzowie, dziś, gra, dziś gramy w randomową grę na Roblox, part pierwszy, pierwszy to... Yy, znacie taką grę jak Gorący Ziemniak? Każdy powinien to kojarzyć. No to to jest podobne, tylko że tutaj snajper ma ziemniaka i po prostu strzela i oddaje tego ziemniaka strzelając. Yy, gra nawet przyjemna, myślę, że do pogrania ze znajomymi jest git. Yy, zaprezentuję wam, bo dam się strzelić ze snajperki. Mm. Oj, nawet ja jestem. Ej, dlaczego? Nara. To wygląda mniej więcej tak, teraz trzeba się chować przed nim. On jest A F K. Bro, Sirio. No to tak mniej więcej wygląda. Tak to diabeł. To jestem. No i to tak mniej więcej wygląda. Czemu zawsze... Dobra. Jak to trudno jest? Dlaczego ja mam snajperkę, a nie on? Patrzcie. Jest tak. Nie! Dobra, ale widzieliście. No to taka fajna.